Oni. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Bardzo się zrobiło niebezpiecznie. Rozumiecie teraz, dlaczego nie wolno stać blisko betonowych band?
Jakby tak przeleciał, to
Ludzie, bardzo was proszę o zejście z toru. Umożliwijcie pracę służbom.
Chłopaki są szybsi.
Już jest na koła. Ale wykurwił. No to dwa najlepsze dzwony roku mamy zaliczone.
Proszę opuścić tor. Proszę opuścić tor, moi drodzy. Zahaczenie, zahaczenie fragmentu ziemi po wewnętrznej, wylecenie jednego koła sprawiło, że auto wyleciało daleko dalej na zewnętrzną niż planował to zawodnik. Bardzo proszę wszystkich o opuszczenie toru. Ludzie, ludzie, to jest interwencja, tu jest potrzebne miejsce, spokój, a nie gapiostwo. No ludzie, bardzo was proszę o to, żeby nie przeszkadzać. Przeszkadzacie, robiąc ten tłum.
Wypierdalać, a nie.
Nie wiem.
Dawaj, zmywamy się.